Casablanca to największe, najbardziej liberalne i postępowe miasto Maroka. Pod względem liczby ludności jest największym miastem w Maroku, stanowiąc ważne centrum gospodarcze i kulturalne kraju. Przyciąga wielu imigrantów z różnych regionów Afryki, którzy szukają lepszych możliwości życiowych i zawodowych. Tak naprawdę jedyną atrakcją godną uwagi w całej metropolii jest meczet Hassana drugiego. Ukończona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku świątynia dzierży tytuł drugiego największego meczetu w Afryce. Większy znajduje się tylko w Algierii. Główna sala świątyni może pomieścić dwadzieścia pięć tysięcy wiernych, a na dziedzińcu znajdzie się miejsce dla dodatkowych osiemdziesięciu tysięcy osób.
Jak to możliwe, że w tak ogromnej metropolii jak Casablanca nie ma innych atrakcji? Tu należy się cofnąć niemal dwa i pół wieku wstecz, kiedy to potężne trzęsienie ziemi nawiedziło Maroko. Wówczas to niszczycielski kataklizm zdemolował większą część starej zabudowy miasta. Obecnie Casablanca to nowoczesna metropolia, będąca biznesowo-finansowym centrum kraju. Zastanawiać może fakt, dlaczego marokańskie miasto nie ma arabskiej nazwy. Współczesna nazwa pochodzi bowiem z języka portugalskiego i brzmiała Casa Branca. Po włączeniu do Królestwa Hiszpańskiego nazwę zmieniono na hiszpańską wersję. Casablanca w dosłownym tłumaczeniu w języku hiszpańskim oznacza tyle co Biały Dom. Stara Medyna, jak sama nazwa wskazuje, to najstarsza część miasta. Otoczona murami obronnymi plątanina wąskich, zaplątanych w formie labiryntu uliczek, a wśród nich znajdują się, jak na arabskie miasto przystało, wszechobecne suki. W Casablance istnieje tendencja do częstych zmian nazewnictwa ulic, które to dostosowywane są do aktualnej sytuacji. Niektóre ulice noszą więc dwie, trzy nazwy, co czasami może być naprawdę zgubne. Pomimo swojej wielkości i względnej zamożności, Casablanca ma także i swoje problemy. Ubóstwo panujące w slumsach na obrzeżach miasta i niezwykle ważny napływ ludności z obszarów wiejskich doprowadziły do wysokich wskaźników przestępczości, używania narkotyków, jak i prostytucji. Casablanca to mieszanka marokańskich skrajności.
Metropolia swą sławę zawdzięcza głośnemu filmowi Casablanca z tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Film ten był ogromnym przebojem w latach czterdziestych, zdobywając trzy Oscary. Jak nie trudno się domyśleć, jego akcja rozgrywa się w tytułowej Casablance. Niestety, ale w mieście nie znajdziemy żadnych miejsc związanych z tym filmem, gdyż wszystkie sceny zostały nakręcone w U S A. Chociaż film nie został nakręcony w Casablance, to miasto stało się dla wielu ikoną oraz symbolem romantycznej epoki hollywoodzkiej.